Cześć, witam was wszystkich w kolejnym wywiadzie na kanale Polish Fitness Freak. Dzisiaj ponownie w Poznaniu, no ale osoba troszeczkę inna, bo nasza nowa polska mistrzyni bikini Inez Gorońska. Witaj, Inez.
Cześć.
Słuchajcie, jeżeli chodzi o Inez, to jest ona jedną z tych osób, które się pojawiły jak królik z kapelusza i <laughs> zdobyły całą polską scenę i nie tylko zresztą polską, ale może zaczniemy od tego, jak się, Inez, zaczęła twoja przygoda z sportami sylwetkowymi, bo wiem, że wcześniej zajmowałaś się innymi sportami, w tym chyba wioślarstwem, prawda?
E, tak, siedem lat trenowałam wyczynowo wioślarstwo. E, moja przygoda z siłownią w sumie zaczęła się no, siedem lat temu. Wtedy rozpoczynałam trenowanie mm, trzy razy w tygodniu na siłowni, e, dodatkowo bieganie, woda i inne treningi. No, również jazda na rowerze, także y, sportowy duch ze mnie. <laughs> E, na siłowni zaczynałam trzy razy w tygodniu trening full body workout. E, to były ciężkie dosyć ćwiczenia, mm, główne ćwiczenia, czyli siady, wyciskanie nóg na suwnicy, dociąganie gryfu do deski. Także no bazę, bazę swojego ciała zbudowałam właśnie w ten sposób. E, wioślarstwo e, trenowałam siedem lat. Przez pierwsze trzy, cztery lata w zasadzie nie, roz-, nie miałam zbyt wiele osiągnięć, bo byłam zbyt niska, zbyt drobna. U nas głównie wzrost się liczy, także dziewczyny miały metr osiemdziesiąt, gdzie ja z moim sto sześćdziesiąt jeden <laughs> to była totalna przepaść. Nie pasowałam do osad, byłam troszeczkę spychana na jedynkę gdzieś. Dopiero mniej więcej po czterech latach w osadzie zdobyłam pierwszy medal na Mistrzostwach Polski jako juniorka. To był brązowy medal i z kolejnymi latami później kolejny medal z, z czwórki, również brązowy.
Kolejne lata, ostatnie w sumie lata mojego trenowania to już były na jedynce wagi lekkiej. No i tam miałam już wszystkie kolory blaszek z Mistrzostw Polski, <laughs> ale starałam się dostać do kadry. Natomiast tutaj też mój wzrost zaważył. No brakowało mi tych pięciu centymetrów mniej więcej, żeby pasować do reszty dziewczyn. Trzy lata starania i myślę, że wystarczyło. Moja psychika już po prostu <laughs> miała dość. Postanowiłam w ubiegłym roku, w marcu, zakończyć trenowanie wioślarstwa i, i poszukać czegoś innego dla siebie. Na pewno wiedziałam, że nie zostawię sportu, bo nie umiem żyć bez tego. E, więc no, tutaj udałam się na y, kurs instruktora sportów siłowych do Słodkiewicz Gym. <laughs> Tam wyhaczył mnie Hubert Kulczyński. Gdzieś już planowałam e, starty, miałam gdzieś w głowie, ale nie wiedziałam do końca, jak mam się za to zabrać. On mi, on mi pomógł. E, no i zaczęliśmy współpracę od e, w sumie sierpnia. No i całą redukcję poprowadził mnie.
Ale powiedz mi, to od początku było postanowienie, że lecicie na debiuty? Czy to było stwierdzenie, że no to zaczynasz trenować i zobaczymy, jak to będzie szło?
Nie, to było od razu, od razu postanowione. Od razu były debiuty e, i to było główne, główna impreza. Ja nie planowałam dalszych startów, bo moim marzeniem było wyjście na scenę, a nie... <laughs> To było dla mnie totalne zaskoczenie, szczerze mówiąc, e, że, że wygrałam. Nawet nie sądziłam, że stanę na podium. <laughs> A co dopiero jak się dowiedziałam, że weszłam do finału, to nie byłam totalnie przygotowana na wyjście indywidualne. Byłam wręcz zaskoczona, więc stres mnie zjadał. Ale no jakoś dałam radę. <laughs>
No jakoś ci wyszło. Ale powiedz mi właśnie, jak jechałaś na te debiuty, to miałaś po prostu nastawienie, że a fajnie, zrobiłam sobie jakąś tam formę i, i po prostu wychodzę, czy no po cichu liczyłaś na to, że będzie ten finał? Mówisz, że nie byłaś przygotowana, ale jednak tam może w głowie coś się działo, co?
Nie. Byłam zadowolona ze swojej formy, bo nigdy w życiu nie wyglądałam tak jak na debiutach. Dla mnie to było mega fascynujące, co się dzieje z, z ludzkim organizmem w ogóle, bo wiedziałam niby z teorii, jak to wszystko wygląda, ale no na własnym organizmie wiadomo, że każdy to doświadcza, to jest wielki szok z dnia na dzień.
Nie byłam przygotowana, naprawdę. Y, y, sądziłam, że jak wejdę do, do finału, to, to naprawdę będzie po prostu szok, ale m-, tak jak mówię, jak się dowiedziałam, że weszłam do finału, to bardziej się stresowałam tym, że nie, nie wiem, jak mam wyjść w wyjściu indywidualnym. <laughs> E, co będę, z tego zawsze się będę śmiać.
Dobra, wygrałaś debiuty, no i później były, z tego co wiem, Mistrzostwa Wielkopolski, tak?
Tak.
Jak to, dlaczego akurat Mistrzostwa Wielkopolski? Bo, bo co, bo że tutaj regionalna impreza, czy, czy czym to było spowodowane?
Tak, tak. Y, to była kolejna impreza po debiutach. I, y, tutaj, y, trener, mm, z-, razem z trenerem postanowiliśmy się przygotowywać do tych zawodów. To była kolejna impreza, a było też w naszym regionie Wielkopolski, więc stwierdziłam, że skoro mam już formę, to dlaczego bym mogła nie wykorzystać tego i, i nie startować po raz kolejny na, na kolejnej imprezie. Także
Mhm. Dobra, i później twój, twój chyba, znaczy no można powiedzieć, że największy sukces, bo później jeszcze przyszła Europa, ale to do tego za chwilę dojdziemy. Eee, no nie śmiej się, <laughs> taka prawda. Eee, mówię tutaj o Mistrzostwach Polski, tak? Gdzie no, no nie, nie zdarza się to zbyt często, żeby debiutantka, która wygrywa na debiutach, wygrała też na Mistrzostwach Polski. No, czy tutaj byłaś już przygotowana, nie, nie mówię o zwycięstwie, ale o tym, że może być ten finał, czy było podobnie jak na debiutach?
jadąc na Mistrzostwa Polski, yy, wiedziałam, że formę będę miała jeszcze lepszą, bo to znaczy tak mi się wydawało, yy, bo yy, to ciało, wiadomo, z każdym startem wyglądało coraz lepiej. Ta forma była coraz bardziej wyraźna i, i tak dalej. Natomiast yy, nie wiedziałam, będę wyglądała na tle innych zawodniczek, które startują już od lat. Na debiutach y, to, to były wszystkie debiutantki, świeże osoby, pierwszy raz na scenie i tak dalej. Natomiast na, na Mistrzostwach Polski no, dziewczyny, które startują po kilka lat z rzędu, lata doświadczeń i tak dalej. Nie miałam zielonego pojęcia, ale no, gdzieś w głowie liczyłam na finał, na, natomiast też nie, nie, wie, nie sądziłam, że wygram. To, to było totalne też dla mnie zaskoczenie, że, że, że pierwsze miejsce, no wow. <laughs>
No dobra, no ale już jest, jest ta szóstka, zaczynają was powoli wyczytywać, no i tak zostajesz przy tym szóstym, zostajesz przy tym piątym, przy tym czwartym, przy tym trzecim, już wiesz, że masz podium, no i co, i czy zaczynasz myśleć o tym, że może jednak się uda, czy w ogóle jesteś w innym świecie i nie wiesz, co się dzieje?
Byłam trochę w innym <laughs> świecie. Nie, nie kontaktowałam trochę. Byłam zestresowana. Um, W ogóle duża impreza, taka ogromna impreza, Mistrzostwa Polski, targi. No, dla mnie coś nowego, nowe przeżycie, kolejne.
No dobra, wygrałaś Mistrzostwa Polski, mija chwila, no i dostajesz się do kadry. Jedziesz na Mistrzostwa Europy. I na Mistrzostwach Europy dzieje się kolejna, znaczy wychodzi kolejny wielki sukces. Może nie, nie aż tak duży jak wygranie Mistrzostw Polski, no ale myślę, że porównywalny, bo jednak to jest Europa. E, wchodzisz do szóstki. No i, no i co? <laughs>
Um, powiem tak, stojąc na backstage'u e, i obserwując moje, moje rywalki, moje e, konkurentki, e, dziewczyny były bardzo dobrze przygotowane. Naprawdę uważam, że poziom był e, wysoki. E, Rosjanki czy Ukrainki, e, tak jak często stawały w bikini na, na podium, no po prostu <laughs> rozwalały system też. E, głównie zauważyłam, że była prezentacja bardzo też oceniana na, na scenie. Stresowałam się też. Duża impreza, e, natomiast wiedziałam, że są też lepsze dziewczyny. E, dla mnie dużym sukcesem, ogromnym sukcesem było zajęcie tego szóstego miejsca i jestem zadowolona. Nie, nie mogłabym powiedzieć, że liczyłam, chciałam czegoś więcej. To było dla mnie naprawdę coś, coś ogromnego, coś dużego.
A teraz jakie wasze plany z Hubertem na przyszłość? Kolejne starty, bo na pewno, na pewno takowe plany już są, bo nie wierzę w to, żebyś po, po takim udanym sezonie wiosennym stwierdziła, no dobra, to teraz sobie odpuszczamy i zastanowimy się za trzy cztery miesiące, nie? Nie wierzę w to, więc na pewno już jest jakiś plan, więc może go zdradzisz.
Um, no plan gdzieś w głowie mamy. <laughs> e, nie ukrywam. E, chciałabym się przygotowywać na jesień. Mm, jeszcze dokładnie nie wiem, na jaką imprezę i tego podejrzewam, że dopiero zobaczymy w okresie przygotowań, jak to będzie wyglądało. Natomiast wiem, że to będzie jesień. E, teraz troszeczkę dam czas, żeby swojemu organizmowi, żeby się zregenerował. Weszłam na krótki czas na off i na razie muszę pomyśleć też o innych sprawach, o szkole, którą muszę skończyć <laughs> teraz. Także zobaczymy. Na razie miesiąc takiego troszeczkę luzu, muszę się nacieszyć e, z, z trenowaniem i, i, i tak dalej. Ponadrabiać troszeczkę zaległości i, i wrócę, mam nadzieję, troszeczkę silniejsza. <laughs>
No to jeżeli mówisz, że jesień, to Moim zdaniem będą to Mistrzostwa Polski juniorów i później Mistrzostwa Świata juniorów, tak mi się wydaje. A przypomnę wam tylko, bo może o tym nie wiecie, Inez ma dwadzieścia lat, więc całe jeszcze trzy sezony w juniorach. Jeżeli w pierwszym sezonie miałaś takie sukcesy, to aż się boję pomyśleć, co będzie w następnym. Tym bardziej, że no, osobiście znam Huberta. No i wiem, że nie jest to trener z pierwszej łapanki i na pewno, na pewno plan na ciebie w głowie tam ma i to konkretny. <laughs> I na pewno wszystko będzie robione z głową, więc myślę, że w przeciągu tych trzech lat jeszcze nie raz usłyszymy o tobie. Nie tylko na polskiej scenie, ale międzynarodowej też. I to nie tylko, że się dostałaś do szóstki, tylko właśnie, że będziesz... Coś mi się wydaje, że jeszcze rok, półtora góra i będziesz miała takie sytuacje, jak miałaś na Mistrzostwach Polski. <laughs> Tylko że na arenie międzynarodowej. <laughs> Tak mi się wydaje. E, może jeszcze teraz na koniec tylko zdradzisz jakieś tam sekrety związane e, z twoją dietą. Jak się przygotowywałaś, to e, na czym bazowaliście? Czy to było bardziej tłuszcze, czy to były bardziej węglowodany? Ile cardio kręciłaś? Może ty, żeby, żeby dziewczyny, które chcą iść w twoje ślady, miały mniej więcej obraz tego, na co się piszą. Nie musisz dokładnie, bo wiadomo, że to jest tajemnica Poliszynela, ale tak ogólnikowo.
E, no ja bardziej bazuję na diecie węglowodanowej. E, wolę kręcić cardio, ponieważ no, wioślarstwo też e, i ogólnie sport spowodował, że no bardzo, bardzo lubię biegać i <laughs> nie ukrywam, że kilometry robię codziennie, około czternastu. E, Jest to rozłożone na, na dwie sesje, rano i wieczorem. Natomiast wychodzę z założenia, że wolę trochę więcej zjeść niż się głodzić i, i, i kręcić to cardio, także i dla mnie to jest najlepszy sposób <laughs> na zrobienie dobrej formy.
No, czyli już wiecie, że to nie jest tylko tak, że dziewczyny wychodzą i ładnie wyglądają, tylko to jest naprawdę od groma i, i ciut ciut <laughs> ciężkiej, ciężkiej roboty i albo to będziecie kochać, albo nic z tego nie będzie. I za poświęcony czas, no i do zobaczenia.
Dziękuję również.
These magic years are now. These magic nights are now.